Oprogramowanie Platan Hotel. Oprogramowanie Platan Hotel jest to oprogramowanie przeznaczone dla hoteli, pensjonatów, sanatoriów, wszędzie tam, gdzie wynajmujemy pokoje, a w pokojach znajdują się aparaty telefoniczne, aby goście mogli wykonywać połączenia telefoniczne, jak również aby można było odpowiednio wprowadzać statusy pokojów. Oprogramowanie Platan Hotel wbudowane jest bezpośrednio w serwer telekomunikacyjny Platan IP PBX Proxima lub PBX Server Libra. Aby korzystać z oprogramowania w serwerach telekomunikacyjnych Platan, należy wykupić odpowiednią licencję. Oprogramowanie dla użytkownika dostępne jest z przeglądarki internetowej, czyli nie ma potrzeby instalowania żadnych dodatkowych aplikacji na komputerach użytkowników. Wystarczy tylko przeglądarka Firefox lub Chrome. Aby dostać się do oprogramowania Platan Hotel, podajemy adres IP serwera telekomunikacyjnego Platan \hotel \ i wchodzimy w okno logowania. Domyślne hasło logowania do oprogramowania Platan Hotel to jest 8 siódemek. Hasło należy zmienić w oprogramowaniu do zarządzania serwerami Proxima i Libra. Po zalogowaniu otrzymujemy okno, w którym możemy przystąpić do pracy z oprogramowaniem. W pierwszej kolejności musimy określić język, walutę rozliczeń kosztów połączeń oraz zdefiniować pokoje. Przechodzimy do menu Ustawienia, Ogólne, wybieramy język oprogramowania oraz walutę. Po zmianie aktualizujemy zmiany. Następnie przechodzimy do definicji pokoi hotelowych. W menu Ustawienia wybieramy opcję Pokoje. Następnie dodajemy nowy pokój. Pokoje mogą mieć taki sam numer jak numer telefonu, bądź numery pokojów mogą się różnić od numerów telefonów. Jeżeli numery pokojów są takie same, zostawiamy checkbox numer pokoju taki sam jak numer telefonu zaznaczony i przystępujemy do dodawania pokoi hotelowych.
Po dodaniu wszystkich pokoi hotelowych możemy przystąpić do zdefiniowania statusów pokoju. Statusy pokoju w programach hotelowych pozwolą na łatwiejszą obsługę tych pokojów, chociażby aby określić, który pokój jest gotowy do przyjęcia nowych gości, który pokój jest do posprzątania. W serwerach Proxima i Libra do dyspozycji mamy 8 statusów pokoi. Ja wykorzystam 3 statusy pokoju. Status pierwszy, który zdefiniuję sobie jako pokój do posprzątania i ten status ma zostać automatycznie ustawiony w momencie, kiedy gość zostanie wymeldowany z pokoju. Zaznaczam opcję automatycznego ustawienia statusu po wymeldowaniu. Utwórz. Dodaję kolejny status, status drugi, sprawdzić minibar i ten status nie będzie ustawiany automatycznie oraz trzeci status, na przykład wymiana ręczników, czyli status, kiedy gość poprosi o wymianę ręczników na świeże. Utworzyłem sobie trzy statusy. Z automatu zostały wygenerowane kody, które osoby zajmujące się pokojami będą mogły za pomocą telefonów kasować bądź ustawiać dany status, czyli w momencie, kiedy pokój będzie do posprzątania i osoba sprzątająca pokój wykona swoją pracę, podejdzie do telefonu, wybierze kod gwiazdka 766#1. W tym momencie ten status zostanie skasowany i recepcjonista będzie widział, że pokój jest już gotowy do przyjęcia kolejnego gościa. Zdefiniowane zostały pokoje, numery pokoi oraz statusy. Możemy zatem przystąpić do meldowania i wymeldowywania gości. W zakładce pokoje mamy wizualizację wszystkich dostępnych aktualnie pokoi. Możemy mieć pokoje wyświetlone wszystkie, pokoje wolne, zajęte oraz pokoje niedostępne. Co oznaczają pokoje niedostępne? Załóżmy, że w jakimś pokoju nastąpiła awaria, no i czekamy na osobę, która dokona naprawy. Wobec tego w takim pokoju możemy zaznaczyć, że ten pokój jest niedostępny, zaktualizować dane, wrócić do zestawienia pokoi i ten pokój będzie już niedostępny, jeżeli chodzi o możliwość dokonania meldunku. Zameldujmy kilku gości. Załóżmy w pokoju 107. Zajmujemy pokój. Możemy przypisać nazwisko, imię i nazwisko gościa.
Ten opis będzie wyświetlany chociażby na aparatach recepcji czy innych punktów usługowych w momencie, kiedy gość z pokoju będzie dzwonił do recepcji czy do innego punktu, oraz możemy odpowiednio wprowadzić status pokoju. Aktualizuję. Po zameldowaniu gościa możemy mu ustawić budzenie. Ustawiamy nowe budzenie, wskazujemy czas, o której budzenie ma nastąpić. Załóżmy, niech to będzie godzina 9:50. Budzenie jednokrotne bądź wielokrotne. W jakim dniu tygodnia, czy w następnym dniu po meldunku, czy jak najszybciej, czyli na przykład gość będzie chciał, abyśmy mu o jakimś ważnym spotkaniu na przykład przypomnieli. Ja dla celów filmu wybiorę opcję jak najszybciej, utworzę budzenie. W zakładce pokoju mamy jeszcze rozliczenie połączeń, ale do tej zakładki przejdziemy w momencie, kiedy gość będzie się wymeldowywał. W tym momencie w naszym statusach pokoi widzimy, że pokój 100 jest niedostępny, pozostałe pokoje są wolne, a w pokoju 107 mamy zameldowanego gościa, który ma ustawione budzenie. Zameldujmy może jeszcze jednego gościa. Pan Nowak w pokoju zażyczył sobie wymiany ręczników. Aktualizujemy status. W takim przypadku w oknie informacyjnym odnośnie pokoi dostępnych mamy informację, że dany pokój jest zajęty, mamy w nim zameldowanego gościa i nasz gość zażyczył sobie wymiany ręczników. Nasz gość z pokoju 107 wykona połączenie na miasto. Nastąpiło połączenie, gość zamówił na przykład jakąś usługę taksówkową, bądź zadzwonił do znajomych, zadzwonił w celach biznesowych i następnie schodzi do recepcji i wymeldowywuje się z pokoju. W momencie, kiedy podchodzi do recepcji i chce się wymeldować, recepcjonista wchodzi w dany pokój i ma możliwość rozliczenia połączeń. W momencie, gdy gość wykonał połączenia telefoniczne z aparatu hotelowego w swoim pokoju, w rozliczeniu połączeń pojawi się znacznik informujący, że w tym pokoju były przeprowadzane rozmowy. W przypadku, gdyby osoba, która wymeldowywuje gościa, nie zauważyła tego znacznika i wybrała opcję, że pokój zwalniamy, automatycznie zostaje zaznaczony status pokoju, pokój do posprzątania, zaktualizuj, pojawi się ostrzeżenie, że po wymeldowaniu gościa z pokoju rozliczenia połączeń nie będą możliwe. Czy na pewno zaktualizować dane pokoju? To powinno spowodować, że recepcjonista spojrzy na status rozliczeń, kliknie anuluj, wejdzie w opcję rozliczenia połączeń i dodatkowo na przykład do rachunku doliczy koszt wykonanych połączeń przez gościa. Gdyby klient zażyczył sobie wydruku swoich połączeń, oczywiście z programu Platan Hotel jest możliwość wydruku tak billingu zrealizowanych połączeń i przedstawienia go klientowi. Po rozliczeniu tych wszystkich kosztów przechodzimy do danych pokoju. Możemy w tym momencie już ustawić, że pokój jest wolny. Dodatkowo możemy poprosić, aby osoba sprzątająca sprawdziła minibar i zaktualizować status pokoju. Po zaktualizowaniu mamy informację, że pokój 107 w tym momencie nie jest gotowy do przyjęcia gościa. Jest on co prawda w statusie wolny, natomiast pojawia się status do posprzątania i należy sprawdzić minibar. W większości obiektów hotelowych każdego dnia osoby zajmujące się czystością pokoi, sprawdzaniem pokoi otrzymują wykaz z informacją dotyczącą jaki pokój, który pokój należy posprzątać. Z poziomu oprogramowania Platan Hotel osoby zarządzające hotelem, recepcjoniści mają możliwość przygotowania takiego zestawienia. Przechodząc do zakładki Aktualne statusy pokoi, możemy zaznaczyć, jakie statusy nas interesują. Załóżmy status pokoi do posprzątania, sprawdzić minibar, wymiana ręczników. Możemy wydrukować taką informację. Wydrukowałem to do pliku PDF i widzimy numer pokoju. W pokoju numer 105 należy wymienić ręczniki. Po dokonaniu tej operacji na klawiaturze telefonu należy wybrać kod gwiazdka 766 #3.
Następnie w pokoju 107 jest to pokój do posprzątania i należy sprawdzić minibar. Po dokonaniu tych czynności na telefonie w pokoju należy wybrać odpowiednio kod gwiazdka 766 #1 i #2. Wcielę się w tej chwili w osobę sprzątającą pokój 107. Dokonałem czynności, o które zostałem poproszony, czyli na telefonie wybiorę kod gwiazdka 766 #1 oraz #2. Otrzymuję potwierdzenie i w tym momencie statusy pokojów zostaną wyłączone. W przypadku, gdy po pewnym czasie klient poprosi po wymeldowaniu o wykaz swoich połączeń, recepcjonista ma możliwość z menu Narzędzia wybrania opcji Rozliczenie połączeń, wskazania numeru pokoju, daty od kiedy do kiedy gość był zameldowany, przedziału czasowego meldunku i wyszukania rozmów w tym czasie i wykonania odpowiedniego wydruku, przesłania klientowi. Oprogramowanie Platan Hotel doskonale sprawdzi się w sanatoriach, pensjonatach, hostelach, hotelach, wszędzie tam, gdzie jest obsługa pokoi hotelowych wraz z udostępnieniem funkcji połączeń telefonicznych. Zachęcam do skorzystania z wersji testowych tego oprogramowania, tak aby można było się zapoznać z wszystkimi możliwościami oprogramowania. Dziękuję za uwagę.